Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się filtrami. Dodajmy sobie filtry, są w pulach Filters. No to teraz tak. Czym jest taki filtr? Tak jak światy nam ograniczały zaznaczenie urządzeń, tak samo filtry ograniczają nam zaznaczenie konkretnych atrybutów. Oczywiście tak pokrótce, bo jest trochę więcej zastosowań. Zróbmy sobie edit i kliknijmy. Tutaj mamy edycję filtra. W zależności od urządzeń w waszym show możecie mieć tutaj więcej rzeczy lub mniej rzeczy. A jak to działa? Tutaj możemy sobie zaznaczyć atrybuty, które po zastosowaniu tego filtra będą się mogły zapisywać do sekwencji. No więc mam filtr ze wszystkim. Zróbmy sobie tak, pozycję, kolor sobie zróbmy, zróbmy sobie pryzmę, zróbmy sobie gobo i zróbmy sobie na przykład efekt dimmera i efekt pozycji. Zapiszmy sobie to do naszego presetu All. Mamy sobie te nasze rzeczy w All, no i te dwa efekty. Zapiszmy sobie to pod sekwencję. Jak widzimy, zapisało nam się wszystko. Teraz sobie zróbmy filtr, który ma tylko, przypuśćmy, dimmer i pozycję. Resztę rzeczy sobie wyłączamy i zapisujemy. Czyli włączamy preset, włączamy efekty, zaznaczamy filtr i zapisujemy pod drugą sekwencję. I co nam się zapisało? Zapisało nam się tylko to, co przefiltrowaliśmy przez ten filtr. Stwórzmy sobie kolejny filtr bez efektów. Równie dobrze możemy bez valuesów, bez value times.
W tej chwili, jak zrobimy sobie to samo i włączymy ten filtr, wyrzucimy to i w tej chwili zapisaliśmy tylko valuesy, a nie zapisaliśmy efektów, które mieliśmy włączone. No dobra, stwórzmy sobie teraz dwie dodatkowe pozycje. Jedna jest w jedną stronę, druga jest w drugą stronę. Zróbmy sobie cue listę z przypuśćmy trzema pozycjami. Dół, na przykład ta, tutaj sobie nawet dajmy osiemdziesiąt i na przykład ta. Mamy tą cue listę. I teraz chcemy zrobić taki efekt, żeby rozszerzać lub zawężać głowy. Jeśli sobie zapiszemy to po prostu tak jak teraz, czyli tak i tak, to jeśli chcielibyśmy tutaj zawężyć lub rozszerzyć, no to nam to nie zadziała. Musimy sobie to inaczej zapisać. Zrobić filtr. Tak wprawdzie to to wszystko możemy zostawić, tylko wyrzucić stąd tilta, bo nie chcemy wartości tilta zapisywać. I teraz mamy to zaznaczone i lecimy. Tak. I lecimy. W tej chwili zapisaliśmy tylko wartości panoramy, więc mamy tą pozycję i znowu możemy sobie tutaj rozszerzać. Mamy tą pozycję, możemy sobie tutaj rozszerzać. Możemy oczywiście to zrobić w inny sposób, no bo w GrandMie ogólnie można wiele rzeczy zrobić na bardzo dużo sposobów. Moglibyśmy sobie oczywiście tutaj, jak włączymy ten preset, wyłączyć tego tilta, zapisać, jak tak też wyłączyć, zapisać. I zadziała nam to dokładnie tak samo.
W przypadku prostych rzeczy czasami szybciej jest po prostu tego tilta wyłączyć, ale jeśli chcemy sobie zautomatyzować zrobienie takiego, takiej cue listy, nadpisanie takiej cue listy, no to właśnie lepiej już użyć tych filtrów. Możemy sobie zrobić to jeszcze w trzeci sposób, czyli zapisać tak jak na początku i zaassignować tak samo jak świat, zaassignować filtr. Tak samo nam to działa, tylko teraz mamy zapisane wartości i panoramy, i tilta do cue listy, ale całość jest ograniczona minus ten tilt. W tym samym miejscu możemy wybrać nasz świat. Tutaj mamy No Playback Filter. Jak to sobie zaznaczymy, to możemy albo ograniczyć urządzenia, jeżeli chodzi o światy, albo właśnie wybrać ten nasz filtr, dzięki któremu będziemy mogli ograniczyć odtwarzane atrybuty. Oczywiście przytrzymując Add wyświetli nam się taki filtr, więc jeśli nie potrzebujemy robić sobie no, presetów tych filtrów, a chcemy jednorazowo taki filtr użyć, przykładowo włączmy sobie naszą sekwencję i włączyłem sobie dimmer efektu. Jak przytrzymam Add, mogę sobie tutaj wyłączyć efekty, Escape, zapisać i już tych efektów nie zapisałem pod to. Oczywiście dajcie znać, do czego wy używacie filtrów. Jestem ciekaw. A w kolejnym odcinku będziemy się zbliżać do tematu poprawiania offsetów, ale zanim wtyczka do poprawiania offsetów, muszę kilka informacji powiedzieć. Do następnego. Cześć.